Może jesteś właśnie w momencie, gdzie zastanawiasz się, co chcesz robić w życiu. Chodzisz do szkoły, na przykład podstawówki i zastanawiasz się, jaką szkołę wybrać. Albo chodzisz już do technikum lub liceum i zastanawiasz się, czemu jesteś na tym kierunku, skoro nie chcesz tego robić. Albo uznałeś, że to jednak nie dla ciebie. A może pracujesz, ale ciągle masz w myśli, że to nie jest dla ciebie. To nie to chciałbyś robić do końca życia. Albo męczy cię twoja praca, nie daje żadnej radości, satysfakcji. Myślę, że większość z nas, jak nie wszyscy, mieliśmy, mamy lub będziemy mieli taki moment. Jest to część naszego życia, żeby ukierunkować się, co się chce osiągnąć, co się chce robić w życiu. Do tej pory może grałeś tylko na komputerze, albo czytałeś książki, oglądałeś seriale, spotykałeś się ze znajomymi i nie musiałeś się zastanawiać, co dalej. Pełno teraz ogląda się krótkich filmików na TikToku, Instagramie, YouTubie, że w wieku 16 lat zarabiam 10 tysięcy dolarów miesięcznie, albo pracuję 2-3 godziny dziennie i zarabiam XXX dolarów. Pamiętaj, to co znajduje się w internecie to tylko wierzchołek góry lodowej i to jeszcze może być sztucznej. Co mam przez to na myśli? Dużo takich filmików jest robione tylko pod wyświetlenia, serduszka, lajki i nie pokazuje zaplecza tego wszystkiego, albo haczyku, który w tym jest. Dużo osób, które promują dany sposób zarabiania, to po prostu oszuści. Ale nie tacy, co kradną pieniądze, tylko działają na podstawie piramidy finansowej i tym podobne. Nie będę tego rozwijał, bo nie o tym ten film. Są też te prawdziwe filmiki, że ktoś coś osiągnął, ale trzeba spojrzeć na to z szerszej perspektywy niż ekran telefonu. Ten człowiek prawdopodobnie poświęcił większość swojego czasu, życia, aby osiągnąć to, co pokazuje na filmiku. I to nie jest takie proste, jak się wydaje lub jest pokazywane. Droga do sukcesu jest bardzo ciężka, stroma, zawiła, ale na pewno niełatwa. I teraz przychodzi porównywanie siebie do tych osób. One zarabiają tyle i tyle przez tyle i tyle godzin, a ty ledwo masz 1/10 tego, co oni robią w miesiąc. Przez to zaczynasz czuć się gorszy. Czemu masz takiego pecha? Życie jest niesprawiedliwe. On wie, co chce robić w życiu przynajmniej. Posłuchaj, każdy przez to przechodzi, ale to nie jest powód do niszczenia sobie humoru i nastawienia. Nieważne ile masz lat, zabierz się za coś, spróbuj czegoś nowego. Może zawsze chciałeś malować, to obejrz poradnik na YouTubie jak malować. A może chciałeś grać na gitarze, również zobacz poradnik dla początkujących. A może chciałeś programować, zostać kucharzem, no czymkolwiek. To jest ten moment zapłonu, w którym robisz krok pierwszy. Zrób to, bo kiedy nie robisz nic, to robisz się słaby, suchy.
I to nie jest tak, że musi ci wyjść. Spróbujesz malować, nie wyjdzie ci, uznasz, że to nie dla ciebie i to jest w porządku. To bardzo dobrze, bo już nie jesteś w tym samym miejscu, w którym byłeś. Nabrałeś nowego doświadczenia i odciąłeś jedną ze 100 możliwych ścieżek. Ale pamiętaj, żeby od razu się nie poddać. Jak to się mówi, nie od razu Rzym zbudowano. Nie znam osoby w historii ludzkości, która osiągnęła coś od razu, za pierwszym razem. Każda znana osoba, którą znasz, nieważne kogo byś nie wybrał, ma za sobą masę, masę, masę czasu i porażek. I to one ukształtowały tą osobę. One sprawiły, że są sławne. Nie bój się ponosić porażki, ponieważ to najlepsza rzecz, jaką można dostać od życia. Dzięki niej, jeśli będziesz chcieć, to się na niej nauczysz. No bo umówmy się, jeśli nie chcesz nauczyć się na błędzie, to będziesz go popełniać w kółko i w kółko i będziesz stać w jednym miejscu. Metodą prób i błędów nauczyłeś się chodzić, jeździć na rowerze, czytać, pisać, mówić, grać w piłkę, malować, śpiewać, tańczyć, żartować, słuchać. Chyba tego każdemu brakuje. Nie chcemy słuchać siebie. Słuchamy innych. Ale czy potrafisz wysłuchać siebie?